Cieszmy się wspólnym czasem z małżonkiem, z rodziną. Dziękujmy za każdy poranek, za każdy posiłek. Ciesz się dobrą książką, wycieczką, podróżami, skokiem z bungee i tak dalej. Rób swoje. Posadź drzewo, a Bóg zdecyduje, czy będzie owocowało, czy jutro uderzy je piorunem. Ale to jest jego rzecz. On może to zrobić jak chce. My sadzimy, a on da wzrost albo <laughs> ześle błyskawicę. To jest jego sprawa. Po drugie, bój się Boga, a nie będziesz musiał bać się nikogo innego. Chodź w wierze, a nie w strachu. Nie karm swoich obaw. Uważajmy, żeby nasze codzienne życie nie opanowały paranoje. Tak? Ostrożność nie jest tym samym, co obsesja. Mamy być ostrożni, ale nie dać się opanować paranoją i obsesją. Po trzecie, Jezus zasiadł na tronie, co oznacza, że odpoczął po swoim dziele. Oznacza to zwycięstwo, oznacza to happy end na końcu czasów, czyli kiedy się trwożysz w swoim życiu, to szybciutko bierz, weź książkę, tą książkę, szybciutko weź książkę i przeleć tutaj na koniec tej historii, żeby przeczytać i żyli długo i szczęśliwie. Tak się, tak, <laughs> parafrazując, tak się kończy Biblia. Tak się kończy każda dobra historia. Jeżeli oglądacie w gronie rodzinnym jakiś film i w środku historii nagle ktoś strzela do głównego bohatera i on pada na ziemię i twoje dziecko albo twoja żona są zatrwożeni, jak? Zginął? To wtedy zaspoileruj, powiedz spokojnie, będzie żył. Nie dzieje się nic złego. Będzie happy end. I w ten sposób pomyślmy o naszej historii, że okej, może, może tak się dziać, że ktoś będzie strzelał, w cudzysłowie, nie? Ale wtedy przypomnijmy sobie, jest happy end. Ta historia się kończy stwierdzeniem, znowu parafrazując Biblię, żyli długo i szczęśliwie na nowej ziemi, nowym niebie. Czwarta, czwarta myśl. Kiedy siedzimy <clears throat> spożywając wieczerzę pańską przy stole pańskim, pomyślmy o tym właśnie w taki sposób. Możesz usiąść, możesz spożywać chleb i wino siedząc, odpoczywając, bo Jezus usiadł i odpoczął, bo Jezus zwyciężył, to możesz też usiąść, możesz odpocząć, możesz z wielkim komfortem duszy jeść i pić. Po dziele Jezusa nie tylko On zasiadł na tronie i odpoczął, ale ty możesz odpocząć w Nim. On jest naszym odpocznieniem.
Przedostatnia rzecz. Nie znamy jutra, ale Bóg zna jutro, dlatego ufajmy Jemu, nie w tym, że problemy z dnia na dzień znikną. Takiej obietnicy nie mamy. Mamy natomiast inną obietnicę. Ufajmy Bogu, że On nie zniknie z naszego życia pośród problemów. Nie wiemy, kiedy zniknie wirus, nie wiemy, kiedy znikną restrykcje, ale wiemy, że nie zniknie Bóg. Nie znamy jutra, ale wiemy, że Bóg już tam jest. Więc możesz bez obaw pomyśleć o jutrze, jeżeli żyjesz blisko Boga. I to jest też, no dla mnie to jest taka duża pociecha, że życie z Bogiem to jest przygoda. A co, a co to oznacza przygoda? Przygoda oznacza wędrówki pośród gór, czasami oznacza wspinaczkę, czasami jest to wędrówka w spiekocie gdzieś tam na pustkowiu, czasami to jest wędrówka pośród pięknych kwiatów na łące, czasami to jest wędrówka pośród dzikich bestii, a czasami pośród kochanych bestii, jak niektóre psy na przykład. To, to jest czasami wędrówka pośród wodospadów albo gradu, pośród urwisk, albo czasami pośród y, pięknego nieba rozgwieżdżonego.